Czy kiedykolwiek czułeś się inny, niezrozumiany lub nawet dziwny? W świecie, gdzie każdy stara się dopasować, bycie innym może wydawać się ciężarem. Ale co, jeśli ta odmienność nie jest przypadkiem, lecz darem? Co, jeśli to znak, że jesteś wybrany do czegoś większego? Inność często postrzegana jest jako coś negatywnego. Społeczeństwo promuje konformizm, a wszystko, co odstaje od normy, jest szybko klasyfikowane jako dziwne. Ale prawdziwa wartość leży w naszej unikalności. Z perspektywy duchowej, bycie innym może oznaczać, że jesteś wybrany. Wybrany do odkrycia głębszych prawd, do podążania za własną ścieżką, do wnoszenia unikalnego wkładu do świata. Twoje dary i talenty są wyjątkowe i niepowtarzalne. Ale jak rozpoznać, że naprawdę jesteś wybrany? Jakie są znaki, które mogą wskazywać na twoją wyjątkową rolę w tym świecie? Teraz przejdziemy do sześciu kluczowych oznak, które mogą pomóc ci zrozumieć, że jesteś wybrany. Pierwszą oznaką, że jesteś wybrany, jest twoja głęboka intuicja i wrażliwość. Możesz czuć, że masz wewnętrzny kompas, który prowadzi cię przez życie, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Twoja intuicja jest jak cichy szept, który mówi, co jest właściwe, a co nie. Często podejmujesz decyzje na podstawie tego, co czujesz, a nie tylko tego, co wydaje się logiczne. Twoja wrażliwość sprawia, że jesteś bardziej świadomy emocji, zarówno swoich, jak i innych. Często odczuwasz emocje intensywniej niż inni, co może być zarówno błogosławieństwem, jak i wyzwaniem. Ta wrażliwość pozwala ci głęboko łączyć się z ludźmi, zwierzętami i naturą, dostrzegając piękno tam, gdzie inni mogą go nie zauważać. Jednak ta głęboka intuicja i wrażliwość mogą również sprawiać, że czujesz się przytłoczony w sytuacjach pełnych napięcia czy konfliktów. Ważne jest, abyś nauczył się chronić swoją energię i otaczać się ludźmi oraz miejscami, które wspierają twoją duchową i emocjonalną równowagę. Twoja głęboka intuicja i wrażliwość są znakami, że jesteś wybrany do odkrywania i dzielenia się wyjątkową perspektywą ze światem. Słuchaj swojego wewnętrznego głosu i zaufaj mu, bo prowadzi cię ku prawdzie i spełnieniu. Drugą oznaką, że jesteś wybrany, jest twoje nieustanne pragnienie poszukiwania sensu życia. Zamiast zadowalać się powierzchownymi odpowiedziami, czujesz wewnętrzną potrzebę, by zgłębiać głębsze prawdy i zrozumieć, dlaczego tutaj jesteś. Twoje poszukiwania mogą prowadzić cię do różnych ścieżek duchowych, filozofii, a nawet nauki.
To pragnienie poszukiwania sensu sprawia, że często zadajesz pytania, które inni mogą unikać. Pytania o naturę wszechświata, o cel istnienia, o życie po śmierci. Te pytania nie zawsze mają łatwe odpowiedzi, ale twoja determinacja, by je zgłębiać, jest oznaką twojej wyjątkowej roli. Twoje poszukiwania mogą czasami sprawiać, że czujesz się samotny lub niezrozumiany, szczególnie jeśli twoje pytania i refleksje nie są podzielane przez otaczających cię ludzi. Ważne jest, abyś znalazł wspierającą społeczność, która podziela twoje zainteresowania i wartości. Twoje pragnienie poszukiwania sensu życia jest darem, który prowadzi cię ku głębszemu zrozumieniu siebie i świata. To pragnienie nie tylko wzbogaca twoje życie, ale również inspiruje innych do zastanowienia się nad ich własnymi ścieżkami. Nie przestawaj pytać, nie przestawaj poszukiwać. Twoje duchowe odkrycia mają moc przemiany świata. Trzecią oznaką, że jesteś wybrany, jest silne poczucie misji lub celu. Możesz czuć wewnętrzne powołanie do działania na rzecz większego dobra, do wniesienia pozytywnych zmian w świecie. Twoje poczucie misji jest jak kompas, który kieruje twoje kroki i nadaje sens twoim działaniom. To silne poczucie misji może manifestować się na różne sposoby. Może to być praca z ludźmi, ochrona środowiska, rozwijanie nowych technologii, czy też szerzenie wiedzy i edukacji. Niezależnie od formy, twoje działania są napędzane głębokim przekonaniem, że to, co robisz, ma znaczenie. Twoje poczucie celu często wiąże się z wewnętrznym przekonaniem, że twoje życie ma wyjątkowe znaczenie i że jesteś tutaj, aby spełnić określoną rolę. To może być zarówno inspirujące, jak i obciążające, gdyż odpowiedzialność, którą czujesz, jest wielka. Bycie wybranym do pełnienia misji oznacza również konieczność radzenia sobie z wyzwaniami i przeszkodami. Ważne jest, abyś pamiętał, że nie musisz tego robić sam. Szukaj wsparcia wśród ludzi, którzy podzielają twoją wizję i wartości, i pamiętaj, że każda, nawet najmniejsza akcja przyczynia się do większej zmiany. Twoje silne poczucie misji lub celu jest darem, który może przynieść znaczące zmiany w twoim życiu i w życiu innych. Zaufaj swojemu wewnętrznemu kompasowi i nie bój się podążać za swoim powołaniem. Świat potrzebuje ludzi z pasją i wizją, takich jak ty. Czwartą oznaką, że jesteś wybrany, jest odczuwanie głębokiej empatii wobec innych. Empatia pozwala ci wczuć się w emocje i doświadczenia ludzi wokół ciebie, często na bardzo głębokim poziomie. Możesz odczuwać ich ból, radość, smutek i nadzieję, jakby były one twoimi własnymi.
Ta zdolność do odczuwania empatii czyni cię wyjątkowo wrażliwym na potrzeby innych. Często znajdujesz się w sytuacjach, gdzie twoje wsparcie i zrozumienie są nieocenione. Twoja obecność może przynosić ukojenie i poczucie bezpieczeństwa tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Empatia, którą odczuwasz, często prowadzi cię do działań, które mają na celu poprawę życia innych. Możesz angażować się w wolontariat, pracę społeczną, czy nawet małe, codzienne gesty życzliwości. Twoje serce podpowiada, że każdy człowiek zasługuje na wsparcie i miłość. Jednakże głęboka empatia może również być wyzwaniem. Często absorbuje dużo twojej energii i może prowadzić do emocjonalnego wyczerpania. Ważne jest, abyś znalazł równowagę i dbał także o siebie, tak aby móc kontynuować swoją misję wspierania innych. Twoja empatia jest cennym darem, który pozwala ci łączyć się z ludźmi na głębokim poziomie. Używaj jej mądrze, dbając jednocześnie o swoje własne dobro. Pamiętaj, że pomagając innym, wnosisz światło do ich życia, a to światło ma moc przemieniania świata. Piątą oznaką, że jesteś wybrany, jest częste uczucie, że nie pasujesz do ogółu społeczeństwa. Możesz czuć, że twoje myśli, wartości i pragnienia różnią się od tych, które dominują wokół ciebie. To uczucie wyobcowania może być trudne, ale jest także oznaką twojej wyjątkowości. Bycie innym często oznacza, że widzisz świat w sposób, który nie zawsze jest zrozumiały dla innych. Możesz mieć głębsze refleksje, inne priorytety lub niezależne myślenie, które wyróżnia cię z tłumu. To uczucie nieprzystosowania jest wyzwaniem, ale także znakiem, że masz coś wyjątkowego do zaoferowania. Twoje poczucie niepasowania może prowadzić cię do poszukiwania miejsc i społeczności, gdzie możesz być sobą. To pragnienie autentyczności i głębokich relacji jest kluczowe dla twojego duchowego rozwoju. Znalezienie ludzi, którzy podzielają twoje wartości i sposób myślenia, może przynieść ci ulgę i poczucie przynależności. Pamiętaj, że bycie innym nie jest wadą, lecz darem. Twoja unikalna perspektywa może inspirować i przynosić zmiany. W świecie, który często promuje konformizm, twoja odwaga, aby być sobą, jest wyjątkowo cenna. Szósta oznaka, że jesteś wybrany, to poszukiwanie pocieszenia w naturze i samotności. Możesz odczuwać silne pragnienie, by spędzać czas na łonie przyrody, z dala od zgiełku codziennego życia. Natura oferuje ci spokój, ciszę i przestrzeń do refleksji, które są niezbędne dla twojego duchowego dobrostanu. Podczas tych chwil w naturze często odczuwasz głęboki związek z otaczającym cię światem.
Cisza i spokój pozwalają ci wsłuchać się w swoje wewnętrzne głosy, zrozumieć swoje emocje i odnaleźć wewnętrzny spokój. Te momenty samotności nie są ucieczką, ale sposobem na odnalezienie siebie. Poszukiwanie pocieszenia w samotności i naturze pozwala ci na regenerację i odnowę. To czas, w którym możesz odciąć się od zewnętrznych wpływów i skupić na tym, co naprawdę ważne. Te chwile są kluczowe dla twojego duchowego wzrostu i samopoznania. Twoje pragnienie samotności i kontaktu z naturą może być czasem trudne do zrozumienia przez innych, ale to właśnie w tych chwilach odnajdujesz swoją siłę i inspirację. Pamiętaj, że jest to naturalny i ważny aspekt twojej duchowej podróży. Twoje poszukiwanie pocieszenia w naturze i samotności jest znakiem, że jesteś wybrany do głębszego zrozumienia siebie i świata. Zaufaj tym pragnieniom i pozwól sobie na tę chwilę odosobnienia. To właśnie w nich odnajdziesz wewnętrzną harmonię i spokój. Każda z tych oznak jest dowodem na to, że jesteś wybrany. Twoja głęboka intuicja, pragnienie poszukiwania sensu życia, silne poczucie misji, empatia, uczucie niepasowania do ogółu społeczeństwa i poszukiwanie pocieszenia w naturze i samotności. Wszystkie te cechy czynią cię wyjątkowym. Pamiętaj, że nie jesteś dziwny, lecz wybrany. Twoja unikalność jest twoją siłą. Przyjmij ją, celebruj i wykorzystaj do czynienia dobra. Dbaj o siebie, pozwól sobie na przeżywanie emocji i szukaj wsparcia u bliskich oraz w duchowych praktykach. Każdy krok, który podejmujesz, prowadzi cię do głębszego zrozumienia siebie i swoich relacji. Twoja podróż jest unikalna i pełna odkryć. Niech twoje serce i dusza prowadzą cię ku spełnieniu i wewnętrznemu spokoju. Dziękujemy za wspólną podróż przez oznaki twojej wyjątkowości. Jeśli podobał ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi treściami. Do zobaczenia w następnym odcinku.